Rozdział 11. Prezentacja na serwetce numer 10. Pięciobok wzrostu. 5 to magiczna liczba pojawiająca się w całej tej książce. To też właściwą rzeczą będzie przedstawienie tej końcowej prezentacji jako ciekawego pięcioetapowego ćwiczenia matematycznego, które za każdym razem, gdy je komuś pokazujesz, staje się czynnikiem automotywacyjnym. Ten pięciobok wzrostu stwarza dogodną perspektywę, dzięki której łatwo jest zobaczyć, jak szybko można rozwinąć swoją organizację, jeśli zastosuje się zasady opisane w tej książce. Zacznij od narysowania pięcioboku i wpisz w jego środku słowo ty. My przeznaczymy jeden miesiąc na szkolenie i kiedy zaczniemy budować organizację, skorzystamy z możliwości przedłużenia go do 2 miesięcy. Ty jednak możesz sobie ustalić dowolne ramy czasowe. Przystępujesz do biznesu i po 2 miesiącach masz już 5 pozyskanych osób, które naprawdę chcą kierować własnym życiem. Napisz przy jednym z boków 2m-5. Po upływie następnych miesięcy, pod koniec czwartego, 5 osób z drugiego miesiąca nauczyło się robić to, co ty i pozyskało dla ciebie 25 dystrybutorów na drugim poziomie. Jednocześnie sam zasponsorowałeś do pierwszego poziomu następne 5 poważnych osób. Twój pięciobok wygląda teraz tak jak ten obok. Po 6 miesiącach możesz mieć pod swoją pierwotną piątką poziom trzeci składający się ze 125 dystrybutorów, pod drugą piątką poziom drugi złożony z 25 dystrybutorów, a ponadto trzecią pozyskaną przez ciebie piątkę. Pod koniec ósmego miesiąca twój pięciobok wzrostu może wyglądać tak jak na rysunku, który właśnie pokazuję. W tym momencie wręcz swojemu rozmówcy serwetkę lub kartkę, daj mu długopis i poproś, aby dokończył rysunek pokazujący 10 miesięcy działalności. Po prostu postaw kreskę przy 10. miesiącu istnienia pierwotnej grupy, ponieważ liczba ta jest zbyt wysoka, by ją szybko policzyć. Wynosi ponad 3000, a dokładnie 3125. Twój rysunek powinien teraz wyglądać jak ten, który pokazuję. Objedź swój pięciobok jeszcze raz i uzupełnij go do jednego roku.
Aby wyraźniej podkreślić, jak dzięki budowaniu kolejnych poziomów Twoja organizacja może rozwinąć się w bardzo szybkim tempie, przekreśl wszystkie grupy z wyjątkiem tej, która znajduje się pod Twoją pierwszą piątką poważnych dystrybutorów. Pokaż swojemu rozmówcy, że gdyby stworzył tylko tę grupę, pomijając wszystkie skreślone, to zarabiałby miesięcznie $6000 lub więcej, w zależności od pojazdu, którego by używał. Główny cel tego ćwiczenia polega na tym, że dowodzi, jak ważna jest praca z dolnymi grupami, z ludźmi, których sponsorujesz i których uczysz robić to samo. Więc do dzieła!